Siemanko, panie, panowie, dzień doberek, mamy niedzielę. I jak przystało na niedzielę, dzisiaj do roboty nie idziemy. Pierwszy dzień, jak nie idziemy do roboty w niedzielę od bardzo dawien, dawna, dawna, dawna. I to w taki sposób, że nie idziemy ze świadomością, że już tam nie za bardzo będziemy chodzić do roboty i wypiekać coś na sprzedaż, bardziej wypiekać coś dla filmu, dla siebie, w poczekaniu na wyprzedanie całego sprzętu i pozbycie się sklepu. Więc Lucy postanowiła zabrać nas na kawę. Idziemy właśnie na kawkę. Lucy zna jakieś tutaj miejsce, które lubi, jak parzą. Jest otwarte w niedzielę, więc mnie zabiera i usiądziemy jak ludzie, którzy nie pracują w niedzielę, a wychodzą sobie na herbatkę, kawkę z ciastem. O! <laughs> Bo co innego mogę powiedzieć. Uczucie mieszane, że tak powiem. Wciąż jest w głowie, czy to jest właściwa decyzja, czy nie. Ale to minie za parę dni. Na pewno już będzie to zdecydowanie właściwa decyzja. Na początku takie mieszane uczucia. Może nie trzeba było pochopnie, wciąż jeszcze trzeba było to pociągnąć czy coś. A z drugiej strony dobrze, że to już koniec, trzeba się cieszyć i trzeba się teraz skupić nad trochę innym sposobem szybkiego odłożenia pieniędzy, żeby otworzyć następny biznesik. O, ale cieszmy się piękną pogodą, słońcem i niedzielą. Leave this. <laughs> Lucy znalazła 1000 wonów za wycieraczką ktoś miał. To niech ma.
I think so you're living too long in Korea.
Nie, <laughs> definitely. No i dobra. Widzimy już się na miejscu. Zobaczymy za jakieś 15-20 minut czy pół godziny, nie wiem. Teraz nie jest to aż takie ważne, bo czasu teraz mamy więcej. Nie musimy się spieszyć, możemy się spokojnie wyjść i przejść. I powdychać ten piękny smród tych restauracji rybnych i wylewanych pomyj z tych restauracji i hoteli. Pięknie tutaj nam daje bryzę tego uczucia wolności. <laughs> Dobra.
Dobra, jesteśmy gdzieś w połowie drogi, Lucy mówi.
I can just go?
No nie, there are no lights. Lucy mówi, że jesteśmy w połowie drogi, więc pokazuję wam, jak wygląda połowa drogi. Po drodze do kawiarni. <laughs> Tak wygląda. O, oczywiście atrakcja jest ten. Te pierwsze ich spojrzenia z niedowierzaniem. Czy dobrze widzą, czy nie. O, podoba mi się ten znak, jak udekorowali tymi kwiatami nazwę Piano Studio. I like the sign how they made it.
Oh yeah, me too.
No i tak to widzicie, tutaj też wszystko zamknięte, niby centrum. Nie tak daleko od stacji pociągów i centrum. Niby taka ulica pełna jakichś restauracyjek, tego wszystkiego, sklepów. Tutaj tu szkołę minęliśmy. No nie, no jest więcej ludzi, no widać, że ludzie chodzą tutaj, tutaj, tam samochody. Bo już chciałem powiedzieć, że tutaj też jest super pusto i nic się nie dzieje. Nie no, to więcej, coś tu chodzi, ktoś tu chodzi. O, do wynajęcia. Ale już nas tu nie interesuje w tym mieście. Nic do wynajęcia. Dobra, gdzie jest ta kawiarnia? Trzeba się napić, usiąść, bo kurde, powiem szczerze, że człowiek jakiś, nie wiem, zmęczony jest spacerem. <laughs> Cały czas tylko do samochodu, jedzie do sklepu, domu, jeździ cały czas albo w samochodzie, albo w kuchni. Za bardzo nie ma dużo sytuacji, żeby wyjść na spacer albo gdziekolwiek pójść, bo tu i tak nie ma gdzie pochodzić. Nagle idzie po 15 minutach, czuje, że jest zmęczony. <laughs> O, nasze miasto, w którym mieszkamy, Changwon. Tu idziemy w te osiedla, tam gdzieś jest ta kawiarnia. O, tak to wygląda. Nic jakiegoś specjalnego, nadzwyczajnego. Miasto. Idziemy do Lucy, Lucy czeka. Teraz się przejdziemy takim przesmykiem na drugą ulicę. Jak to wygląda też, powiem szczerze, że w nocy nie za bardzo bym chętnie tędy sobie przechodził. <laughs> Tajne przesmyki starej Korei.
I feel like I come to some Back to the Future.
<laughs> Yeah, this is
30 years ago, yes.
Feel like this old movie from Korea, no?
Oh my God. Where's the end?
Ah, we don't have just entrance to the house.
Ah, Okay, they was having some name of the street. I was thinking they have
Okay. Także musimy zawracać. Jak to wygląda, te stare wszystkie domy budownictwa wśród tych nowych osiedli. Jeszcze starzy właściciele pamiętający Koreę, jak wyglądała z lat 90., nie dali się wykurzyć z tego okręgu. Ale wkoło nich pobudowali wszystkie nowe osiedla. Wielkie wieżowce naokoło, więc tylko kwestia czasu. 20 lat, może krócej, może dłużej. I to też zniknie i powstaną nowe wieżowce. I tyle. Dobra, gdzie ta kawiarnia w ogóle? Już mi zimno w zęby, bo jest zimno na dworze. <laughs> Co tu się dzieje? Co my tu mamy do oglądania? Piękne kable elektryczne, ładnie rozciągające się wzdłuż prostej linii tej ulicy. Cudownie to wygląda, daje to atmosferę, klimacik. Nieźle. A tutaj, tu już się chyba zbliżamy. Zbliżamy się do punktu, gdzie wypijemy naszą kawę. O, to ja się nie spodziewam. Kop Cafe Room, plakat. I ktoś mówi, że trzeba mieć wysoki, wielki szyld o swojej kawiarni. Zobaczcie, jaki tu mają szyld. Wydrukowany na kartce i przyklejony na szybę. Jest to na drugim piętrze gdzieś tam. A nas się czepiają, że mamy za mały szyld, że nie mogą znaleźć. A tu powiesili kartkę i jest spoko. <laughs> Także idę się naskarżyć teraz do prowadzącej tej kawiarni, że nie ma tu szyldu. Ja nie widzę, nie mogę tego znaleźć. Kto wymyśli, żeby kartkę na drzwiach powiesić i że tu jest kawiarnia. <laughs> O, lusterko mają do zdjęć już wcześniej. Dobra, wchodzimy. Tu mam drzwi. Lecimy. Muszę nałożyć maskę oczywiście. Tak wygląda cynamonka. No mnie nie przekona. To oto kawę sobie zamówiłem, a tu oto kawę zamówiła Lucy. Sprawdzimy. I tak wygląda nasze zamówienie. Tarta limonkowa. Wygląda ładnie, prezentuje się, kwiatki posypane, pistacje posypane, wszystko. A tak przedstawia się nasza kawka. Więc zaczynamy. No i dobra, świetny czas przyjemności się zakończył przy piciu kawki, bo taka to była ta chwila. Gorzka chwila smaku czarnej kawy, która rozpaliła kubki do radości. <laughs> No nic, zawsze po wizycie w takich kawiarniach dostajemy jakiś Różnych pomysłów i inspiracji, jakbyśmy chcieli zaaranżować nasze nowe miejsce. I jak zwykle w tej kawiarni to samo. Zobaczyliśmy jakieś nowe rozwiązania, nowe rzeczy, jakie tam mieli zastosowane, które od razu nam dały jakiś przebłysk, że moglibyśmy się zainspirować od nich. I dobra, no co? A teraz co? Teraz idziemy do domu. <laughs> Idziemy do domu, trzeba gotować obiad, zrobić coś do jedzenia, żeby zjeść, żeby zaraz człowiek będzie głodny. Już jest godzina 1. Także zacząć gotować. A i tu mają jakąś kawiarnię też. A tu mają też jakieś kawiarnię, to takie z domu zrobione. Fajnie to zrobili. Coś takiego. No, spoko to zrobione, fajnie to jest zrobione. Z domu wszystko. Sprzedają soki i kawę. No dobra. No dobra, na razie to tyle. Zobaczymy, jak dalej się dzień potoczy. No co, a jutro i tak musimy do sklepu cisnąć. I ten, mimo że mamy zamknięte, to cały tydzień będziemy robić. Bez kitu, na środę mamy zamówienie. Także od jutro już muszę jechać, przygotowywać rzeczy. A potem muszę przygotowywać na weekend, bo piątek, sobotę mamy otwarte. Także jeszcze tydzień roboty, jeszcze tydzień roboty. <laughs> Dobra. No to witamy dnia kolejnego. Dzisiaj jest wtorek. Dzień wolny, bo mamy przecież zamknięte od soboty. No, taki by jest dzień wolny, że dzisiaj muszę przygotować 6 ciast, 4 miodowniki, 2 czekoladowe z kawą, 10 bagietek i 25 bochenków chleba. Na jutro mamy takie zamówienie. Więc już wczoraj tutaj byłem. Wczoraj tutaj byłem, żeby sobie porobić biszkopty. Biszkopty na miodownik już stoją i czekają. I tu są takie czekoladowe na kawowe. Tak mi dziwnie urósł. No ale cóż. Będzie co będzie. Najważniejsze, że da się go przekroić na odpowiednią ilość placków, także to jest gitara. A że taka górka urosła, to nic. No nic, no taki dzień wolny, zaczynamy. Ja tu muszę poczekać, że aż mi się woda zagrzeje w filtrze, żeby była odpowiednia do chleba. Zaraz biorę się za masy. Jest godzina 1. Byliśmy w sklepie, musieliśmy dokupić mascarpone, orzechy włoskie do kremów i takie tam. No i tyle, co mam tu jeszcze więcej mówić? No co? Śledzę te YouTube, ostatnio bardzo mocno analizuję i bardzo mocno mówią, że tytuł musi być chwytliwy, żeby ludziom chciało się kliknąć twój film, więc Taki tytuł mam tego filmu, jaki mam, bo chcę zobaczyć, czy będzie więcej wyświetleń. Teraz życie polega na wyświetleniach. Przejmujemy ten, zmieniamy ten biznes na biznes wyświetleniowy i staniemy się zakładnikami algorytmu youtuberskiego i pan YouTube będzie nam wysyłał co miesiąc sprawozdanie, to co powinniśmy zrobić, to co powinniśmy zmienić w sobie, żeby mieć więcej widzów kochających i odbiorców. I będziemy to robić i nasz mechaniczny algorytm zacznie nam mówić, jak mamy żyć i co mamy robić. I ludzie będą to oglądać i będą się cieszyć. Ale spoko, normalnie czuję się, że moje życie nabiera perspektyw i wizja już pomału się ukazuje na horyzoncie, że będzie wspaniale. I do tego jeszcze pan YouTube, światowa, globalna marka, która jest już na całym świecie bardzo mocno, będzie nam płacić za to. No to jestem ciekawy, jak to wyjdzie, jak to będzie w ciągu roku. Jak ten YouTube przez rok czasu można rozkręcić i zobaczyć. To jest też takie chore, bo tak naprawdę muszę powiedzieć szczerze, że jak taki dzieciak, nie wiem, no już teraz to może i 10-letnie, 12-letnie, oni już od dziecka są uczeni tego, że biorąc z tego kamerę, telefon można nagrywać i gadać sobie głupoty i wstawiać to na internet i internet jeszcze będzie ci za to płacił. To mam takie obawy w ogóle, co to za cywilizacja jest. Jak ten świat się już zmienił, nasz popandemiczny, jaką mamy zupełnie inną rzeczywistość dzisiaj, a jak było wcześniej. Masakra w ogóle. I ja się stanę jednym z tych właśnie takich algorytmowych wytworów i też sobie chcę zarobić na tym pieniądze. A co? A czemu nie? Czemu dzieci mają zarabiać grube pieniądze, a ja jako starszy człowiek muszę zasuwać od rana do wieczora i nie mieć pieniędzy? Więc też chcę mieć pieniądze, też chcę sobie gadać głupoty, pierdzieć przez nos i dostawać za to hajs. A co? A dlaczego nie? A jak można, to można, to niech będzie. Ale zanim to zacznę robić, to muszę jeszcze porobić dużo zamówień, bo mamy całkiem sporo zamówień. Okres świąteczny, ludzie zamawiają, to jest zamówienie na jutro. Potem mamy zamówienie na czwartek, tam 20 chlebów, tak. Potem na piątek mamy jakieś zamówienia, chleby i ciasta i na sobotę mamy jakieś ciasta. Jest jakiś cały tydzień roboty, a piątek, sobotę jest otwarte, także też musimy przygotować rzeczy. Także cały tydzień robimy. No i tyle. Taki mały wstęp przed Przygotowaniem się, teraz tu kawka się robi. Lucy robi kawkę. What coffee you made?
Today,
Dzisiejsza kawa.
The name is the Velvet White.
Velvet White.
Some Ethiopia blending.
Etiopia kafe.
Their keyword is some citrus.
Ich hasło, że tak powiem, to jest cytrusowa kawa.
Citrus, jasmine, brown sugar.
Jaśmin, brązowy cukier i cytrusy. Więc próbujmy Etiopii. Zapaszek bardzo miły, bardzo piękny. <laughs> Wiecie, bo teraz jak na YouTubie, to trzeba zawsze wszystko mówić takie poprawne politycznie, tak? Bo zauważyłem też, że jak nie spełniasz pewnych norm społecznych, to nawet ludzie upominają cię, żebyś tak nie robił, bo tak to nie powinno wyglądać. Na YouTubie wszystko musi być pięknie i cacy. Bo jak zaczniesz coś narzekać albo krytykować rzeczy, których nie powinieneś, wtedy społeczeństwo nawet się odezwie, że tak nie wolno robić, że to nie spełnia norm, że ty jesteś jakiś niepasujący do algorytmu YouTube'skiego. <laughs> Co ja w ogóle gadam w ogóle? Dobra, musiałem jakoś zająć ten czas, żeby coś zapełnić te minuty i powiedzieć, co się dzisiaj dzieje, a dzisiaj się dzieje jedno. Kawka zaparzamy, do roboty, robimy ciasta, chleby i jutro to pieczemy do odbioru i zobaczymy, jak dalej się potoczy. Dobra, ja to będę chyba kończył te nagrywanie na dzisiaj, chociaż jest godzina 6. Ciemno za oknami. Ciemno. Ciemna noc już jest. Godzina 6, jeszcze mamy tu z godzinę czasu, spokojnie, żeby posiedzieć. Jeszcze zostało mi 6 bagietek do ukręcenia, a ciasto będzie gotowe za 15 minut. I jeszcze muszę dokończyć dwa ciasta czekoladowe, tak? Bo miodowniki już są spakowane, nie ma co pokazywać, już są w kartonach skończone, zrobione. 25 chlebków już jest też w lodówce i 4 bagieteczki. Ciasta zabrakło, musiałem szybko dorobić troszkę, więc muszę poczekać. Kuchnia rozwalisko, mycie podłogi, stołów, to wszystko. Co tu mam pokazywać? Nie ma co pokazywać, a Lucy też sprząta to wszystko.
I nic, tutaj czekają ciasta. Tak, tu czekoladowe stoją. Jeszcze muszę dokończyć polewy. Tutaj miodowniki. Także taki to dzień wolny po zamknięciu. Wtoreczek do godziny 7-8 będziemy w ten wolny dzień. Teraz to w ogóle będzie paradoks, jak zamkniemy sklep i ludzie tylko będą dzwonić i zamawiać i okaże się, że ten przypadkowy ruch zamknięcia sklepu okazał się bardzo dobrym ruchem i będziemy mieli od groma zamówień, tylko że na telefon, nie otwarcie, tylko do odbioru, wszystko. To by mnie rozwaliłoby mi to moją w ogóle myśl szkoleniową. <laughs> Normalnie jakby się tak stało, jakby się biznes nam rozkręcił tylko na zamówienie, na dowóz, na telefon. Po tym jak zamknęliśmy, to normalnie by było. No dobra, tyle. Ja już nie przedłużam. Narka, do juterka. Biorę się, bo mam co tu robić. Od groma sprzątania, jeszcze roboty, także miałem coś dograć, dopowiedzieć, ale zapomniałem, o czym mówiłem wcześniej i tyle. I do następnego. Elo.